A więc siemano, witajcie widzowie w pierwszym odcineczku z P C D Prawdziwe Życie. Tak, jest to nowa seria na naszym kanale. No i tak, nasza postać nazywa się Kuba. E, Jest to młody chłopak, który tak naprawdę nie ma nic, wynajmuje dom, za który musi płacić. Mamy, jak widzicie, tysiąc dolców na koncie, w sumie złotych. E, No i mamy takiego golfika właśnie, który został po dziadkach. Ale myślę, że fajna maszyna na początek. No i ogólnie sprawa wygląda tak, że my nie mamy prawa jazdy, więc jeździ- jeździmy na totalnym przypale. W następnych odcineczkach musimy zrobić sobie te prawo jazdy. No i co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? Ogólnie to sprawa wygląda tak, e, że jedziemy sobie na rozmowę o pracę. Jedziemy sobie do Biedronki. Dobra, wycofujemy sobie jedyneczkę i cyk. E, tutaj musimy sobie w lewo. Mm, Okej, nic nie jedzie. Trochę pogoda jest słaba, jak widzicie. Ale myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Bierzemy sobie naszego golfika. Kurde, ja bez światła jechałem, już bym madet jakiś dostał, jakby mnie zatrzymali, to by była lipa. E, dobra, czekajcie, bo tu jest zabudowany, tu jest rondo. Jedziemy prosto, więc nie wrzucamy kierunku dopiero przy zjeździe. Musimy tutaj, słuchajcie, przestrzegać przepisów, bo jak nas złapią, to może być koniec sezonu, bo bez prawka jak będziemy jechać, to będzie mega lipa. Ale ogólnie ta Biedronka jest niedaleko, tutaj taką prosto tak naprawdę mamy. Już jesteśmy sobie w naszej Biedronce. Idziemy rozmowę o pracę w sumie dzisiaj mieć. I w następnym odcineczku pewnie będziemy pracowali, więc sobie tutaj zajeżdżamy. Kurde, tutaj ktoś łazi. Dobra, wyłączamy światła. Ręczny, no i idziemy sobie na rozmowę o pracę. No więc co? Nasza postać idzie sobie rozmawiać i widzimy się niedługo. Dobra, ogólnie rozmowa o pracę się udała, e, więc wsiadamy sobie do naszego autka, no i pojedziemy sobie... O, o kurde. Boży golf normalnie. E, musimy sobie pojechać na peron, odebrać parę rzeczy, m, ponieważ nam rodzina po prostu je przywiozła te rzeczy. Więc sobie skręcamy, czekajcie, to chyba tutaj będzie. E, bo tam słyszałem, że podobno mają gdzieś walizki na mnie czekać, bo oni musieli szybko jechać. Więc odbierzemy sobie, kurde, walizki. Tutaj znowu bez świateł jadę, nieźle. Odbierzemy sobie te walizki i zawieziemy je szybko do domu. Musimy, kurde, też na paliwo w ogóle, na wszystko musimy tak naprawdę uważać. Dobra, staniemy sobie na postoju dla taksi. Podobno w tym pomieszczeniu jest i ogólnie w kolejnym odcineczku też będziemy szli do tego, nawet go nie gaszę. W kolejnym odcineczku będziemy sobie szli do pracy, więc czekajcie, ja idę szybko po te walizki, wpakuję je do auta i się widzimy zaraz. Dobra, ogólnie wziąłem wszystkie walizki. Jakbyście pytali, nasza postać pochodzi z drugiego końca Polski, przeprowadziła się w celu znalezienia lepszego życia. E, no i tak sobie chcę tutaj zacząć. Oczywiście początki nie będą łatwe, no ale mam nadzieję, że nasza postać sobie da radę. Naszym celem jest jakieś fajne autko, myślę, na początek. E, no i ogarnąć się z czynszem, z czynszem i ze wszystkim, bo nasza postać się ogólnie interesuje motoryzacją mega, ma mega zajawkę. Oczywiście tego golfa nie będzie robić, nie będzie go jakoś tuningować, ale myślę, że już kolejne autka mm, będzie chciała sobie no po prostu potuningować, nie? Coś lepszego kupić, do dealera zajechać, wiadomo, albo od kogoś po prostu odkupić. No i sobie stuningować, bo ogólnie tam po prawej możemy sobie autka tuningować. Czekajcie, dobra, my jedziemy.
Okej. Ogólnie on golfika dostał. Ten golfik, nie wiem, jest warty ze trzy tysiące, może cztery. O kurde, tutaj ktoś Elką sobie chyba nie daje rady, z tego co widzimy. Czekajcie, mu długimi pomigam. Dobra, je, ej, dobra, nasza postać śledzi Elkę, a co? Ogólnie w następnym odcineczku, jeśli pożyczymy jakoś pieniądze, nie wiem co ten tir na środku robi, chyba się komuś popsuł. Jak pożyczymy sobie pieniądze, no to myślę, że już zapisujemy się na prawko, albo za dwa odcinki, nie wiem. Dobra, jedziemy sobie w lewo. Kurde, tylko lipa będzie jak my... Czemu on jedzie pod prąd? Nie wiem jak on jeszcze robi ten egzamin, ale okej. Mega ciekawie. Dobra, jedziemy sobie. O, tutaj w ogóle chcę wam coś też pokazać, bo tutaj będziemy też dążyć, żeby tutaj pracować. Czekajcie, może sobie tutaj na poboczu stanę. Wycofam sobie. No i ogólnie nie możemy tak dużo jeździć, to wiadomo, nie mamy prawa jazdy, nasza postać nie ma prawka jeszcze. No i dobra, patrzcie, tutaj jest biuro Darfisha. Ogólnie tutaj będziemy chcieli w przyszłości też pracować. Eee, no bo wiadomo, jednak tutaj są fajne pieniądze na ciężarówkach można zarobić. Wiadomo, że większe niż w Biedronce. I ogólnie nie wiem, czy wam powiedziałem. Dostaliśmy tu pracę w Biedronce, więc, więc mega fajnie. Nasza postać jest zadowolona, bo ma stałą pracę. Ogólnie nasza postać ma osiemnaście lat, więc jest mega młoda. Mm, dobra, czekajcie, tutaj sobie w prawo pojedziemy. I lecimy sobie, myślę, do naszego domku już. Tu będzie na tyle w tym odcineczku, czekajcie, dobra. W lewo kierunek. I uwaga, o kurde, kosz przestawia. Wi- Jak widzicie, nasza postać jeszcze dobrze jeździć nie umie. Więc musimy sobie ją wyskilować. Dobra, wjeżdżamy sobie. No i może zaparkujemy pod tą wiatą, żeby nam auto nie zmokło. Czekajcie, uwaga, uwaga. Kurde, czy ja się tam zmieszczę? Nie, to jest pytanie, żebym ja nie przydupczył. Muszę wysiąść, zobaczyć, bo to, to jest lipa. Dobra, powinienem się zmieścić. Kurde, auto nam się toczy. Może z tej kamerki sobie wcofamy. Dobra, myślę, że jest ok, nie ma co dalej, co dalej jechać. Fajnie sobie zaparkował. O kurde, światło nie zgasiłem, no oczywiście. Dobra, ręczny jest, światła zgaszone. No i co? My idziemy sobie naszą postacią sobie trochę pochillować, bo jak widzicie, robi się noc. Wystawcie subka, lajka, udostępniajcie ten film znajomym, bo, bo będzie banger. Coś czuję, że ta seria będzie mega mocna. No i siemano.